Jedziemy trajkiem w tą niepogodę. Stwierdziliśmy, że nie będziemy siedzieć w hotelu, to sobie jedziemy na lunch z widokiem na morze. To mają tu najlepszą kawę w okolicy. A potem idziemy sobie w tamtą stronę i tam już jest morze za tym zielonym dachem.
O, weszliśmy do restauracji. Tu jest ta piękna choinka. O, proszę, z gwiazdką. Cześć, ekipa.
Cześć, patrzcie, jaki tutaj ładny mamy widok z restauracji. Tutaj ludzie nurkują i patrzcie. Patrzcie tutaj, to wszystko są koralowce, a patrz, widzicie jakie to w ogóle...
Ale zobacz, oni pływają faktycznie do każdej wyspy, pływają.
No to no,
Widzicie w ogóle... Widzicie w ogóle, jakie to jest przezroczyste ta woda? I tam są wszystko koralowce, a tam ludzie pływają sobie. Bo tam normalnie, tam daleko, tam, koło łódki, to, to mam, mama i tata by mogli jeszcze stać.
Pomimo deszczu ludzie wciąż nurkują, pływają. O, tutaj coś nadciąga, jakaś nowa łódź, nikt się nie boi deszczu.
to te kotlety schabowe.
Ja sobie zamówiłam American breakfast. Two eggs of any style, crispy bacon or cooked ham or breakfast as sausage.
Nie, spokojnie. Te.
Two slices of toast, white or whole wheat and jam.
Dobrze, kochanie.
Seasonal fresh fruits, orange juice.
Nie ma problemu.
Czyli dwa jajka, y, ja wezmę bekon, y, dwa tosty, owoce i sok pomarańczowy.
O, i napotkaliśmy świeżą choinkę. Proszę, jaka piękna, prawdziwa, nie, Martusia?
A prawdziwe prezenty? A skąd wiesz, że są prawdziwe?
Żartuję! Jesteśmy w restauracji.
W restauracji. No piękna. Choinka jest przepiękna, bo prawdziwa.
Pieczone sardyneczki lokalnie łowione wjechały na stół. Pyszne. Martitka też zadowolona. Tak, takie spaghetti.
Jeszcze cztery.
Filecik z rybki w warzywkach z ryżykiem wjechał na stół. I jeszcze pizza margarita, blaneczki. No a Ania cały czas czeka. Bo Ania to sobie taka deserowa dziewczyna jest. Sobie deser zamówiła tylko.
Mmm, mm, ale pyszne.
Ale deser właśnie wjeżdża. Mm-hmm. No,
Mmm.
słabo to nie wygląda.
Cheesecake mango.
<laughs> Smacznego.
Dziękuję. Mmm.
Ania dostała kokosa większego od jej głowy.
Ale ciepły. Mm. Z taką tutaj mm, galaretką to ja sobie zjem.
Mam, tak.
Mm. Bardzo dobra rybka. O, bardzo dobra. Wszystko bardzo dobre.
Co to jest?
Ser.
Już dokończone. Nie każde, ale dokończone. Mama jedzie po nasze stroje. Marta tutaj siedzi. Ja tutaj nagrywam. A tutaj tata pije piwo. Trochę się robią fale, nie? A ty, Marta, będziesz chciała jechać? Pływać?
Jeszcze nie wiem, jeszcze nie wiem.
Ale mama już jedzie. To musiał się jej powiedzieć.
Pomyśl, pomyślę.
Um, ja właśnie znalazłam rozgwiazdę tam. Nie wiem, czy widzicie, ale spróbuję wam pokazać. Tam. Gdzieś. A teraz ja piję sok pomarańczowy z gazowaną wodą, a Marta pije gazowaną wodę.
A tata pije iced tea. <laughs>
Tak naprawdę nie. Nie oglądaj tego, mama.
pięćset dni.
A teraz?
osiemdziesiąt dni.
O, to mniej.
Naprawdę teraz sto tysięcy dni.
A ja il, zgadnij ile?
Cztery.
Jedną godzinę.
A na końcu świata okazało się, że można dostać całkiem zgrabnego browarka. Porterek. Cerveza Negra. Nie piszę, ile ma voltów, ale jest też przez San Miguela robione. San Miguel. I w tych pięknych okolicznościach przyrody uprawiamy pogodę barową.
Ale patrzcie, jak ładnie.
Kto znajdzie ro- rozgwiazdę, wygrywa. Bo ten, kto znajdzie, wygra. Pokażę wam mniej więcej, gdzie jest. Tutaj. Tam jest chyba.
Tutaj jest niebieska gwiazda.
No, jest niebieska, ale wy chyba tego nie widzicie. Ale tamte chmury, tam na tym, tej wyspie, tam, to one są bardzo nisko, prawie dotykają morza. Widzicie tam? Wy tego nie widzicie, ale są tak blisko morza, prawda?
Tak. Ja się na wszystko zgadzam zwykle, prawda?
Jesteś bardzo opalony.
Tak.
Przyszliśmy sobie na snorkeling i tu opodal nas, nieopodal nas jest piękna rozgwiazda, o, pod wodą.
Jest rozgwiazda, którą ja zauważyłam. I ja ją...
Bardzo blisko brzegu, restauracji, w której siedzieliśmy, łódek.
Patrzcie, jakiego koralowca znalazłam czerwonego.
A patrzcie, jaką muszelkę znalazłam.
Wow, jaki piękny kolor.
I jeszcze znalazłyśmy muszelki.
Patrzcie, jaką...
I rozgwiazdę.
Mm, dużo znalezisk.
Czekaj, tutaj jeszcze jest coś. A to, to po prostu kamień.
Mm. No dobra, to my idziemy zanurkować z tatą. Niebieską rozgwiazdę. Przez okulary.
Ale piękna. To jest taki jedyny kolor, taki niebieski, bo wszędzie inne to jest takie zielone i brązowe.
Piękna. Koralo. Lody.
Jem lody.
Co tu podżerasz? A ty co jesz?
Banana split!
A ty masz też takie dobre.
A ja mam kaweczkę i jakiegoś mango.
A gdzie ten moje ciasto?
Mango coś tam. A Ania czeka. Na co czekasz?
Ale pani jakoś nie przynosi mi tego ciasta.
Na cheesecake'a? Mam nadzieję, że ci pani przyniesie, bo ja tego cheesecake'a będę musiał zjeść. Las bananowy. Same palmy bananowe. I takie trzy bananki. Piękne.
Co tam, Blanka, było?
Świnia.
Świnia na, na, na patyku się piekła.
Patyku.
Świnia on the stick.
Świnia on the stick.
Świnia on the stick. Bojowe.
Koguty bojowe. Chyba te, które uczestnic- uczestniczą w walce kogut kogutów.
Gdzieś każdy jest uwiązany.
Właśnie wróciliśmy.
No i papieru nam nie dali.
Ja nagrywam.
Dziady jedne, papieru nam nie dali.
Właśnie wróciliśmy do naszego e, hotelu.
I śmieci nie wyrzucili.
Do kamery przecież mówisz.
Właśnie wróciliśmy do naszego pokoju hotelowego i
Mamy challenge.
i y, kupiliśmy trochę jakby słodyczy, żeby spróbować je, bo ich jeszcze nigdy nie próbowaliśmy i to będzie ekstra odcinek. Um, albo mamy pójść na basen.
Tak.
Ja chcę iść na basen.
Albo jedno i drugie.
Tak, jedno i drugie. Okej.
Właśnie najlepsze na końcu.
Okej. A więc pierw idziemy na basen, a potem i zrobimy challenge.